Kochani, miło, że wpadliście. Teresko, ale ja widzę, że ty wyglądasz promiennie, ale ja mam to samo. Wbrew powszechnemu mniemaniu, jesień działa na mnie wyjątkowo inspirująco. Wprost nie mogę usiedzieć na miejscu.
No, Teresa ma tak samo, ale to raczej przez hemoroidy.
Andrzej! Ale skoro już jesteśmy w temacie, to pozwólcie, że sprzedam wam kilka moich cudownych nowych afirmacji, gdyż właśnie jestem po sesji z moim tybetańskim guru. Nie, Halina, ja już nie kupuję żadnych klamotów. Człowiek tego naznosi, nakupuje, później to stoi, o, kurz zbiera, nie wiadomo, co z tym robić. Mireczko, ale afirmacje to owszem, przyciąganie, ale bynajmniej nie kurzu, tylko szczęścia. Afirmujesz swój umysł na sukces. Kochani, spróbujmy. Zamknijcie oczy, weźcie głęboki wdech i powtarzajcie za mną. Afirmujemy. Jestem zwycięzcą! Jestem zwycięzcą!
Jestem zwycięzcą. Nawałka też tak mówił. No, Nawałka jaki był, taki był, ale był.
Kochani, strzewi, strzewi. Kim jesteś? Głośniej, Teresa. Jestem zwycięzcą. Mirka, jesteś zwycięzcą. Mirka, nie ja, ty!
To w końcu kto?
Halina, te twoje zaklęcia?